Siemaneczko, z tej strony Jaguś. Dzisiaj w filmie zaprezentuję Wam nowe gogle Ravena Magnetic. Wizualnie nie różnią się od poprzednich modeli, tylko wyróżnia ich jedno. Są magnetyczne. O co chodzi? Są magnetyczne soczewki, które pozwalają na szybkie wyczyszczenie, przewietrzenie się, zmianę soczewki. Różne zastosowania są tych gogli. Zaprezentuję. Tutaj jest takie, yy, gdzie można palcem chwycić i oderwać soczewkę od gogli i przetrzeć ją, wymienić na yy, inną, zależne od warunków pogodowych. Cyk. I wszystko jest na swoim miejscu. Magnesy są tak mocne, co producent potwierdza, że nie ma możliwości, żeby soczewka odpadła podczas jazdy. No i słuchajcie, no taka hopa to jest hopa, nie? Do skakania. To wcześniej była źle zrobiona, teraz jest poprawiona, teraz jest elegancko i co? I trening na torze w Gryficach, więc serdecznie zapraszam, bo e, prace idą. E, coraz więcej przeszkód nowych, nowej trasy. Fajna zgrana ekipa. I co tu mogę powiedzieć? No fajny ogólnie tor, zapraszam do Gryfic. Na Google Mapy znajdziecie. <clears throat> Tak więc, więc często można tutaj na przykład mnie spotkać. I tak dalej i tak dalej. <laughs> Dobra. <clears throat> E, cóż, troszkę się rozgrzałem. To jest gitara Raven Magnetic, tutaj proszę. Fajne na magnesik. Można sobie ściągnąć, odetchnąć, przetrzeć gogle, zmienić soczewkę. Polecam bardzo serdecznie. O, ślisko! E, no Paweł to jest agencik, nie ma szans.
Dobry, co?
Ten to zaraz do samochodu doleci.
No.
Ale najlepiej tutaj lata. Ja stary, to zdjęcie trzeba zrobić. On jest tak kierownicę ma na klacie tak.
A to przecież Ronnie Mac!
Ten, jak...
O. Co się stało?
Czekaj, czekaj.
Kurde, muszę buty zmienić, bo tym otwieram sobie klapkę. Ale już niedługo. Nie no, za, za dwa tygodnie będę miał. Kurde no. Otwiera mi się ta. Cały czas. Nie wiem, czy to nowe zaczepy kupić i wymienić. Można ponad... No wypada mi, ale... Można tam podgiąć lekko takie te, nie? Ale... W domu sobie to zrobię. Się przeraziłem, bo nie mogłem k***a, ziemi dosięgnąć. Raveny Magnetic. Najnowsze. Za, za, za tydzień będę miał kody rabatowe na gogle i w ogóle. No to tak. Zamawiamy gogle.
Ty, jak ty wysoko leciałeś.
Weź nie chodzi.
<laughs>
Wcześniej, wcześniej. No bo ja nie skaczę teraz.
No ja teraz skoczyłem tak, że pionowo leciałem.
Ja przed to, no ja przed tobą tak skoczyłem.
A wcześniej tak wyskoczyłem, że nogi pogubiłem.
Bo ja nie najechałem na ten...
Ale zawaliłem. Oła. Powiem ci, zmachałem się jak świnia, nie? A teraz te dwa okrążenia to słabo.